Panie koleżanka, zapraszamy do pomocy. Bierzemy przystego jakiś na środek. Kto ma wasze? Pani chowa

Pasek będzie jaki? Czemu? Bardzo grzeczny? Bardzo grzeczny. A ostatnio takim się lasy, ta, mówi ta, tam. Ta, ta, ta. Jaka błaznówka grzeczna? Jaki będzie paso? Włączny. Dobra, dziękuję. Wtedy uważam, że to jest pójście. O, brawo! Na na o, doplepać, to, to muszę to odsłonąć. Dalej się nie zagłosujesz. Można go złamać, tam poklepać, potem możemy zmasłować. O, tak, masłuje. Tomasz, <grym> na ciebie zagróciło. Jože, je že koza, ki je bila zadnja. Je bila 2.000. Pa, ne vem. Da je zdeno počelo spajati, je strači. Ampetejo, la. Moj je, ja do začetka kolca. Pa še ču To pa je svoje na pozno za. To prawda, grzeczna! Jaki pasek będzie? Leciutki! Kocałować, popad, rozbacz, to jedno, Następna osoba. Następny mówię. Jak grzeczna była czy nie? Niegrzeczna! O, w końcu jeden prawdę powiedział. No, nie, wszyscy słowem. Ostrzy. Tak, puszkę. Jest! Brawo! Brawo! <grymne> Jest! się. <grymne> brawo. Jest! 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 ciao. Ciao, Jest! Nie? O! To pewnie pan sekretarz jesteś. Zobaczymy. Brawo, pan To następny, kolega się czai. Kolega chyba, tak? Świat! Naciszej! <śmianie> się, ja Następna przyjaciółka, tak? Tak, tak. Czyli dobra była. Jotre, powiedzmy, mi. powiedzmy, Powiedzmy, powiedzmy. Powiedzmy, zobaczcie, jak paset. Chłopak może się nastawić. Można zmienić na chwilę. <śmianie> Pej tam będzie poleć. Chłopak na medan. Nie ma związku. Chłopak na meta. Chłopak na meta. było! Koniec? Nie, jeszcze koleżanka. No, kuzynka KUZNe, jeszcze musi pobłogosławić. Tak Brawo! I proszę Państwa, dziękujemy, że przy tą chwilę! Jak się czujesz! Tak się Dobrze,